Siemaneczko, witam z tej strony ja, ThePyTUSS. A na samym początku chciałbym Was przeprosić za bardzo długą nieaktywność na moim koncie. Było to związane z tym, że przez wakacje miałem mało czasu, aby właśnie coś nagrać. Jednak właśnie starałem się zebrać, no ale niestety. Teraz sobie tak postanowiłem, że będę częściej nagrywać, znacznie częściej. I, i oto jest. Dobra, nie przedłużając, yy, widziałem, że mm, bardzo popularny stał się mój filmik do, dotyczący jak, znaczy dotyczący, jak stworzyć po prostu serwer Bukkit na daną wersję. Postanowiłem odświeżyć ten poradnik, ponieważ y, była troszeczkę mała zmiana y, i także w sumie jest mały problem z Bukkitem, który może opiszę na samym końcu. Dobrze, tutaj y, nie przedłużając na wstępie, y, tutaj znajduję się na oficjalnej stronie Bukkita i tutaj z takich krótkich informacji, co tutaj piszę na stronie, więc takie informacje przed e, tworzeniem serwera mm, dotyczące właśnie silnika, e, I P serwera, tutaj później o plikach i tak dalej, i tak dalej. Ja Wam to wszystko omówię po drodze gdzieś. Więc tak, zaczynając, e, co nam będzie potrzebne dzisiaj, no to silnik na daną wersję. Oczywiście wszystkie linki będziecie mogli dostać w opisie. Więc tak, jak już wcześniej wspomniałem, silnik na daną wersję ja będę tworzyć dzisiaj na jeden siedem dziesięć plus do tego start bat serwera. To jest wszystko, co nam będzie potrzebne. Jak wcześniej wspominałem, linki będą w opisie. No i zaczynamy. Tutaj już się znajduje wypakowany ten silnik. Tutaj już jest wypakowany start bat, który możecie tutaj zobaczyć. Jest tutaj prosta linijka odpowiadająca za odpalenie naszego serwera. Jeżeli ta linijka, która znajduje się tutaj, nie zadziała Wam, tutaj macie folder, jeśli nie zadziała, ponieważ czasami u kogoś to działa, czasami nie. I jeśli będziecie mieli ciągle z tym problem, będzie nowy filmik na temat, jak rozwiązać ten problem, ponieważ widzę, że dużo osób ma z tym problem, ma problem, no, problem z problemem, jak to rozwiązać. Więc to chyba tyle. Dobrze, no tutaj nie przedłużając, po edycji tego trzeba pamiętać, aby to było zapisane jako start kropka bat, nie bat kropka txt albo start kropka txt, ponieważ nie odpali nam to. I po poprawnym tym yy, wpisaniu formułki powinien nam wyskoczyć ładowanie. I na każdej wersji jest tak praktycznie to samo, jednak na jeden siedem dziesięć jest pewna zmiana, ponieważ yy, musisz zaakceptować yy, E U L A. Nie wiem co to, jak, z czego to jest skrót, ale trzeba to zaakceptować, więc tutaj klikam dowolny klawisz. Teraz wygenerował nam się ten plik. Mm. Otwieramy go i tutaj wpisujemy true. I po tej edycji serwer nam już się normalnie odpali, więc tutaj nie powinno być żadnych problemów. Nie przejmujcie się tymi błędami, ponieważ on sobie musi wszystko utworzyć, dlatego on tutaj tyle błędów e, wywalił. Mm. Na, je, na wersjach jeden siedem dziewięć, pięć, cztery mm, nie, nie będzie się pojawiać ta informacja, że musimy zaakceptować te E U L A. Chyba e, nie będziemy musieli, o ile się nie mylę. Ale na jeden siedem dziesięć już tego, już to trzeba zrobić. Po danym właśnie ten najlepiej zapisać sobie wszystko, zatrzymać serwer i tyle. I teraz przejść do samej edycji. Mm, opisując to krótko, w tym folderze znajdują się logi serwera, tutaj pluginy, które wrzucamy, plik jar z folderami, Wordy, no to to są oczywiście nasze światy. Tutaj znajdują się zbanowane I P na serwerze, tutaj gracze zbanowani, komendy, z których raczej tutaj mało kto korzysta, help, czyli taka krótka pomoc, no baki, tam są podstawowe informacje, które możemy edytować, mniej lub bardziej przydatne. O P, no to oczywiście jak każdy wie, uprawnienia administratora, permissions też raczej rzadziej korzystane, start oczywiście wiemy, whitelist, user, cache to chyba jest coś tam związane z pamięcią, o ile się nie mylę, no coś tam z pamięcią graczy. Sorry też, bo mogę się w niektórych przypadkach mylić, ale te ważniejsze rzeczy są pewne, więc yy, wybaczcie za drobne pomyłki. No dobrze, teraz przejdźmy jednak do edycji pliku server kropka properties. Yy, najlepiej użyć do tego Notepada plus plus czy innego programu. Yy, mamy tyle tego do edycji. Nie wszystko trzeba edyto-, edytować. Mm, można kilka rzeczy z tego edytować, mm, co komu jest w sumie potrzebne. Ja teraz omówię pokrótko, co trzeba właśnie tutaj powpisywać. Więc tak, tutaj w tej linijce w sumie nie trzeba nic wpisywać. Nigdy z niej nie korzystałem, więc trudno mi odpowiedzieć. Tłumacząc dosłownie ustawienia gene-, generowania, coś takiego. Nigdy nic nie wpisywałem, wszystko jest dobrze. Druga linijka też do mnie nie jest zbytnio pewna. Domyślnie jest ustawiona na cztery. To jest uprawnienia, jaki trzeba mieć e, poziom e, uprawnień dla O P chyba. To jest cztery. Pis-, szukam na necie, piszą, że jest domyślnie cztery, nic nie zmieniają ludzie. Allow Nether, czyli mm, czy jest piekło na serwerze. To już zależy od Was, true albo false.
Nazwa świata możemy wybrać dowolną, pamiętajmy jednak, żeby tu był ten znak równa się. Query to, to jest, jest to, czy może inne serwery, czy tam strony mogą pobierać informacje doty dotyczące naszego serwera. Allow flight, no to czyli czy możemy latać. Achievementsy, czy możemy widzieć, czy, że pewien gracz zdobył jakieś osiągnięcie, czy też go nie zdobył. Server port, domyślnie on jest taki, raczej bym nie radził zmieniać. Typ świata, czyli płaski, zwykły i jaki kto sobie tam wymyśli. Enable Aircon to to jest, czy można zdalnie sterować konsolą. Seed świata, czy automatycznie ma przyłączać game moda, tak chyba ja to rozumiem. I P serwera, to zaraz sobie uzupełnimy tą linijkę. Maksymalna wysokość budowania, można tutaj dowolnej ilości, ale wiadomo, czym większe, tym większe lagi. Im większa ta wysokość, tym większe lagi. Tutaj, czy mogą się N P C-aki spawnować, czy jest whitelista na serwerze tutaj, czy się mogą respić zwierzaki, yy, czy mamy tryb hardcore na serwerze. Snooper to w sumie nie wiem, o co chodzi, więc yy, nie powiem wam dokładnie. Domyślnie jest true i raczej tak zawsze zostawiam. Online mode, czy mogą wbić gracze non-premium, czy też nie. True to mogą tylko premium wbić. Resource pack, no to oczywiście chodzi tutaj o teksturki, czy przykładowo jeśli ma serwer jakieś teksturki, to z jakiego linku ma być, mają być one upload, wysyłane do innych graczy, o tak. P V P, czy mam, zezwalamy na walki między graczami. Poziom trudności standardowo jeden, można ustawić trochę wyższy. Enable command block, no czyli czy możemy wysyłać komendę command blockami, znaczy czy komendy mogą być wywołane command blockami. Game mode, no to jak wiadomo, tam survival, creative i tak dalej. Nowa opcja to jest player idle time out, czyli po, jak, po ilu czasach minut i po ilu minutach, tak, ma być wyrzucony gracz serwera. Standardowe jest zero, czyli nie ma, nie jest to włączone i tak to jakoś funkcjonuje. Max players, no to oczywiście maksymalna ilość graczy. Tutaj czy potworki mogą się spawnować. Generate structures, no to czy mogą się tworzyć właśnie te strongholdy, twierdze, nie twierdze. View distance, no to zasięg rysowania chunków, znaczy generowanie chunków, domyślnie jest dziesięć. I M O T D, czyli Message of the Day, czyli wiadomość, która będzie się wyświetlała na serwerze. Myślę, że chyba wszystko tutaj wyjaśniłem.
E, tutaj zmieniam oczywiście według swoich upodobań. E, I teraz sprawa serwer I P. Mm, no to tak, jeśli mm, teraz jest nam potrzebne, no to tak, albo tworzymy bez Hamachi, jeśli ktoś ma taką możliwość, albo z Hamachi. Ja wam pokażę na Hamachi. Więc tak, kopiujemy nasze I P, kopiuję adres I P v cztery, wklejamy i później tworzymy nową sieć, albo dołączamy do niej, utwórz nową sieć, prosta sprawy, a tutaj dołącz do istniejącej sieci, czyli do kumpla. Zapisujemy, te I P podajemy kumplom, jeśli serwer jest włączony, też potrafią do nas wbić. Zapisujemy oczywiście ustawienia i odpalamy później serwer i, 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 i to chyba tyle. Czekajcie, jeszcze może wam pokażę tutaj bukkit kropka Y M L. Z ciekawszych tutaj rzeczy to jest allow end, czyli czy można, czy jest end, kres jest włączony. Kres, kres, nie wiem dokładnie, jak to się po polsku tam mówi, no to kres, no mniejsza z tym. Warn on overload, czyli jeśli jest przeciążenie, takie w sumie, że serwer nie wyrabia, czy ma to nas informować w konsoli. Ym, tutaj w sprawie pingu, jaki jest tutaj y, limit pingu. Ym, query plugins to właśnie te pluginy, które wymagają tego query, tak, y, y, się nie mylę. I shutdown message, czyli jak włączamy serwer, to co się nam pokazuje, czy na przykład praca na serwerze, czy coś. Mm. Tutaj y, są limity spawnów i chyba, no tutaj możemy auto-updatera wyłączyć, y, zmienić y, ostrzeżenia i chyba to tyle z takich ciekawszych rzeczy, co tutaj można edytować. No a później bawimy się pluginami oczywiście. Słuchajcie, mam nadzieję, że tutaj y, przedstawiłem wszystko, o niczym nie zapomniałem. Jak mówiłem, filmik dotyczący tych rzeczy, które mm, jak naprawi ten serwer, jeśli pojawia się jakiś błąd, to y, ukaże się w następnym, y, w najbliższym czasie i myślę, że pomoże kilku osobom. Mam nadzieję, że przedstawiłem wszystko. Jest to bardziej przejrzyste niż ostatnio. Myślę, że większości osób powinno się to spodobać. A ja dziękuję za obejrzenie tego filmiku. A, miałem wspomnieć jeszcze o tej polityce Mo-, Mojangu, czy o czym właśnie chodzi o to, że mm, Mojang mm, właśnie już sobie chyba nie życzy, znaczy przejął Bukkita, silniki są usunięte i oni teraz będą kontynuować pracę, e, ekipa z Mojangu, o ile ja się nie mylę, e, jeśli e, się mylę, to Poprawcie mnie, bo też nie jestem do końca obeznany. Nie miałem czasu, aby się tak do końca z tym zapoznać. Mm. No i teraz zobaczymy, co z tym będzie. Wie-, wiem, że na jeden osiem na razie nie ma żadnego serwera. No i będzie z tym, mm, musimy chwilę poczekać. Zobaczymy, co się będzie działo. Ważne, że na razie mamy te kilka silników i możemy na nich tworzyć te serwery. Teraz ja Wam dziękuję za tą uwagę, za to mm, czas, który poświęciliście oglądając ten poradnik. Mam nadzieję, że przydał się paru osobom. Na, napiszcie, czego tutaj brakowało, czy o czym nie wspomniałem, lub częste problemy, które Wam się zdarzają. Postaram się na nie odpowiedzieć. No tym razem ja się żegnam. Pamiętajcie, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, bo to jest bardzo motywujące, jeśli chcecie więcej tych filmików. A ja tym razem się żegnam i na razie.